Sąd Administracyjny w Szczecinie w składzie poobecnym po rozpoznaniu w dniu 31 marca 2011 roku sprawy ze skargi Zdzisława Biełowca na uchwałę Rady Miasta Szczecin z dnia 19 listopada 2007 roku o numerze 15/411/07 w przedmiocie ustalenia strefy płatnego parkowania, opłat za parkowanie pojazdów samochodowych na drogach publicznych miasta Szczecin oraz sposobu ich pobierania oddala skargę.
Za komentarz tak naprawdę wystarcza treść uzasadnienia wyroku. Naszym zdaniem dosyć oczywista była kwestia tego, że nie narusza praw mieszkańców miasta i przyjezdnych fakt płacenia w taki sposób, jaki jest możliwość, czyli zarówno w takim automacie, jak i inne sposoby, choćby przez wykupienie abonamentu. Proszę zauważyć, że tak się dzieje na całym świecie. Wszyscy jeździmy i widzimy, że tak jest w Berlinie, w innych miastach. Po prostu nie ma technicznej możliwości, a jeśli jest, ona jest tak naprawdę niewspółmiernie droga do korzyści, jakie miasto ma odnosić z tych opłat. W związku z tym tak naprawdę Rada miała tylko wskazać na sposoby, to co sąd mówił, czyli jest to tak naprawdę organizacyjna metoda dokonywania tych opłat. To zostało uczynione, jest tych sposobów kilka, w związku z tym no, nie powinno to naruszać niczyich praw. Dlatego no, ten wyrok jest potwierdzeniem tego stanowiska miasta.